Witam Was w kolejnym vlogu i dzisiaj zaczynam dla Was filmik. I chcę Wam pokazać miejsce, do którego się przeprowadziliśmy. Pewnie jest głośno, bo samochody jeżdżą. Ale to jest dom, w którym zamieszkaliśmy. Dom z ogródkiem, z podwórkiem. Także później Wam wszystko dokładnie pokażę. Myślę, że ogródek mogę Wam pokazać. Może będzie to ciekawsze, chociaż ogródek też wiadomo jest... No nic my tutaj nie zmienialiśmy jeszcze, bo mieszkam dopiero co się wprowadziłam. Tak więc jeżeli chodzi o sam ogródek, to nic w nim właśnie nie robiliśmy. Ale tak się ten ogródek prezentuje. Mamy drzewka, jest w ogóle pełno liści, no bo jest jesień. Oczywiście są garaże. No i tu już przeszłam sobie dalej na tą część takiego ogródka, bo tam jest bardziej tak przy domu. A tu już jest fajne miejsce, gdzie rzeczywiście będzie mogła Maja na przykład sobie biegać. Jak już się trochę ogarnie, no wiadomo, będzie trzeba te liście zgrabić. Ale ogólnie tak wygląda nasze podwórko. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo jest wiatr i może to trochę zagłuszać. Dobrze, teraz już wracamy i pokażę, wejdziemy sobie już do domu, może wam mój pokój chociaż pokażę. Bo tak jak mówię, nie ma sensu, żebym dla was nagrywała house tour, ponieważ no dom jest nieurządzony. A i jeszcze tu mamy część też ogródka. Ale teraz sobie pójdziemy po schodach i wejdziemy już do środka. Jestem już w przedsionku. Mamy też okno. I ktoś biegnie już do mnie z góry się przywitać. Tak, cześć Majeczka. Wyszłam tylko na chwilę przywitać się z widzami, tak? No cześć Maja. Od razu pójdziemy sobie na górę. Majeczka została. Idziesz, Maja? To chodź. Maja! Chodź Majeczka, idziemy na górę.
I tak to wygląda. Zaraz ze schodów do góry jest mój pokój, który Wam pokażę. Jesteśmy już w moim pokoju. Maja leży sobie na łóżku. I ogólnie tak, łóżko mam z poprzedniego mieszkania, więc jest to to samo, to się nie zmieniło, tylko właśnie wziąłem jakiś inny koc. Biurko też mam i krzesło z poprzedniego mieszkania. Ten stolik jest nowy, pod klatkę. I fakt, że on jest trochę za krótki, ale ogólnie docelowo będzie jeszcze tu w środku pomiędzy biurkiem a tym stolikiem stała komoda, którą dopiero muszę kupić. Jeszcze tego nie zrobiłam, no bo wiadomo, nie było jeszcze kiedy tego zrobić. No więc tu jeszcze będzie komoda. I jak widzicie, na stoliku jest klatka z świnkami, no bo właściwie pod to zamówiłam ten stolik, pod klatkę, o to mi głównie chodziło, tylko po prostu nie było takiego rozmiaru, bo ta klatka ma 140 cm, a ciężko kupić stolik, żeby miał wymiar 140 cm, 120 znalazłam największy. Tak teraz świnki mają urządzone, Melcia widzicie jest w domku. I oczywiście pod stolikiem jest od razu już kącik dla Mai, czyli i część sypialna i bawialnia, można powiedzieć. Ma po prostu legowisko oraz koszyk z zabawkami. W tej części mamy biurko. Mam taką lampkę. No i tak mówię, biurko i krzesło to jest z poprzedniego mieszkania, także to się nic nie zmieniło. Tu też sobie wzięłam mój pojemnik, pudełko na biżuterię, też położyłam w sumie. No i z tej strony mamy już balkon, drzwi balkonowe, okno, no i moje łóżko i oczywiście Maję. Ale co chcę Wam powiedzieć, to odnośnie moich kwiatków, bo niestety nie wszystkie przetrwały przeprowadzkę. Więc w pokoju już Wam pokazuję, jakie kwiatki mam. Mam tego sukulenta, nie wiem, czy go kojarzycie, w tej grzybowej doniczce jesiennej. Storczyka jednego i właściwie mam tylko jednego storczyka. To jest chyba anturium, jeśli się nie mylę. No i monstera na szczęście przetrwała. Zobaczcie, jaka ona jest duża, ale monstera przetrwała przeprowadzkę. Było ciężko z nią, z tą drabinką, żeby ją przewieźć, żeby nic jej się nie stało, ale przetrwała. Jednak jeden kwiatek nie przetrwał, na którym mi zależało. Bo widzicie, mam teraz tylko 4 kwiatki. Kaktus nie przetrwał. Podczas przeprowadzki przewrócił się, spadła doniczka, rozsypała się, pękła i kwiatek też się cały rozsypał, więc on podejrzewam, że jest pęknięty i nie wiem, czy nie ma nawet połamanych korzeni, więc chyba nic z niego nie będzie. Wziąłem go do wiaderka, więc jeszcze zobaczymy, czy jest jakaś szansa, żeby się udało go jednak uratować. Ale no nie wiem, marne szanse, więc zobaczymy. Na razie jest w takim wiaderku po prostu, ale chyba nic z niego nie będzie, więc niestety są jakieś szkody.
I co, może wyjdziemy sobie na balkon, to Wam pokażę balkon. Bo ja od razu właśnie mam tak, że z pokoju, jak jestem właśnie w pokoju, to mogę sobie po prostu z pokoju wyjść od razu na balkon. I na ten balkon też jest wyjście od innego pokoju, od salonu. Więc będę mogła sobie po prostu tędy wyjść. Zobaczcie, od razu mam wyjście na balkon. Co Maja, ty też będziesz szła na balkon? A zimno jest. Majeczka, chodź, chodź. Nie będę wam chyba tak dokładnie pokazywać balkonu, bo też on jest oczywiście nieurządzony. Tam jest dalsza jego część, tam jest taka duża już część tego balkonu, tak jak mówię, ja na ten balkon mogę wejść od tej strony. Majeczka oczywiście. I to jest dalszy jego ciąg i ja stąd mogę na przykład wyjść sobie drugim pokojem. Ale chodź Maja, chodź, idziemy na razie. Chodź, bo zimno, chodź Maja. Bo nie założyłam kurtki. Tylko wiecie, tak wyszłam po prostu, żeby wam pokazać. Chodź Majeczka. To było w ogóle pierwsze moje wyjście na balkon, więc dlatego ona, widzieliście, była taka ciekawa, co tam jest. Maja, fajnie będziesz miała, zobaczysz, latem, wiosną. Majeczka, później będziesz miała fajnie, bo będziesz mogła sobie wychodzić na ten balkon. No a na razie no to jest zimno, więc mało będziemy z tego korzystać. No i całościowo mogę wam powiedzieć, że wam nagrałam taki room tour mojego pokoju, z tym, że po prostu będzie on jeszcze zmieniony, bo dużo rzeczy mi brakuje. W ogóle nie mam szafy w pokoju, nie mam nic, mam tylko moje jedyne meble. To jest właśnie to biurko i ten stolik. No i oczywiście łóżko, bo więcej nic nie posiadam w pokoju. Jeszcze wam pokażę tą drugą ścianę, tylko na niej po prostu mam rzeczy tak w pudełku tekturowym, bo na razie nie mam gdzie tego wziąć. No ale chociaż tak wizualnie możecie widzieć, jak teraz z Majeczką mieszkamy. Oczywiście rzeczy Mai też mam jeszcze w pudełkach tekturowych, nic nie posegregowane, nic nie powkładane, ponieważ nie mam zwyczajnie gdzie tego włożyć, bo nie mam mebli w domu. No i co najgorsze, ja nie mam nawet jeszcze lodówki podłączonej. W ogóle nie mam lodówki, więc no ciężko jest. A i jeszcze wam taki drobiazg pokażę, bo udało mi się, znaczy na tej ścianie już był mały taki gwóźdź, więc wykorzystałam go i powiesiłam właśnie ten obrazek z psimi łapkami, łapkami świnek. A no jak widać nie mam też zasłonek. Muszę je kupić.
Kochani, niestety z drugiej strony pokój wygląda gorzej. Tak właśnie wygląda za drzwiami u mnie pokój. Bo nie mam gdzie na razie umieścić tych rzeczy. Tu mam miejsce, widzicie, też na szafę. Myślę, że właśnie w tym miejscu będzie szafa. A po tej stronie będzie też jeszcze komoda. Szła jeszcze komodę, to widzicie, do łóżka jeszcze mam dużo miejsca, więc tu położę. A na razie mam w ten sposób po prostu rzeczy ułożone, bo nie mam jak inaczej. Mój pokój znajduje się na drugim piętrze. A jeszcze jest pierwsze piętro i tam schodami na dole jest jeszcze kuchnia. No ale tak, mówię, nie będę wam pokazywać, bo i tak nic nie jest urządzone. Tu jeszcze jest, o właśnie, ten balkon. Mogłam wam w sumie pokazać. Te drzwi balkonowe prowadzą na ten sam balkon, który jest od mojego pokoju, więc mogę sobie albo tędy przejść na balkon. I tu jest taki więcej właściwie, można powiedzieć, gdzie ten balkon jest na przykład z tej strony dużo większy, więcej jest miejsca, a z mojej strony jest taki węższy. Ale tędy właśnie można sobie przejść na ten balkon. Tu drzwi na strych. Schody na dół i tam jest pierwsze piętro, też wam mówiłam, tam też jest właśnie łazienka, kuchnia. A tu jest łazienka właśnie na piętrze, gdzie ja mam pokój, czyli na tym drugim piętrze jest właśnie łazienka. No i tam oczywiście też są pokoje, ale tak jak mówię, też one są jeszcze w ogóle nieurządzone. Jedziemy z Mają, bo chcemy jechać na zakupy, więc Maję zawiozę do mamy, żeby nie była sama. Siedzę sobie z Majeczką z tyłu. I teraz już jedziemy na zakupy. My już przyjechałyśmy z powrotem i nic wam za bardzo nie nagrywałam, bo nie miałam czasu. Zaraz Maję już spuszczę. Jesteśmy już na miejscu. Jestem już w domu i teraz tak szybko nagram wam haul zakupowy rzeczy do domu. Oczywiście to nie jest wszystko, czego potrzebuję, ale wziąłem taki regał na buty do przedpokoju, ponieważ nie mam czegoś takiego. Brakuje mi i to było w Netto. I też kupiłam czajnik elektryczny. Taki kosz. Myślę, że jego wykorzystam do łazienki. A, to jest zestaw ratowniczy do ratowania kaktusów. Nie wiem, czy się uda, ale wzięłam właśnie doniczki. Może jakoś go porozsadzam, bo on ma też dużo tych małych kaktusików. A więc może po prostu jak nie uda się uratować tego dużego kaktusa, to przynajmniej jego dzieci. No i wzięłam też jeszcze ziemię. A tu co mam? Takie haczyki właśnie do łazienki. Wzięłam koc. I to już chyba są rzeczy z Pepco. Taki biały koc.
To też pudełko właśnie, nie wiem, czy do łazienki, czy gdzieś do pokoju go wykorzystam. A wziąłem taki w ogóle dywanik do łazienki. I jeszcze ręcznik. Znaczy ręcznik mam, ale przyda mi się jeszcze jakiś jeden. Także taki szybki haul. Wziąłem też trochę rzeczy spożywczych, ale no musiałam brać takie nie do lodówki, ponieważ lodówkę będę miała dopiero jutro. Więc na razie jeszcze wtedy dopiero będę mogła coś kupować do lodówki. A my już idziemy na spacer. Nasz pierwszy spacerek. Jesteśmy w nowym miejscu, od kiedy zamieszkaliśmy tutaj. Pokażę wam, ile jest liści po drodze. Jest tyle liści. Naprawdę mnóstwo liści. Właśnie sprzątam klatkę świnek. Już właściwie ją prawie posprzątałam. I prosiaki w międzyczasie mają swój pierwszy wybieg w nowym domu. Dałam im właśnie na wybieg tunel. No i to jest ich pierwszy wybieg w nowym miejscu. Ponieważ wcześniej, jak już im sprzątałam klatkę, no to im sprzątałam tak, że nie wyciągałam świnek, tylko po prostu sprzątałam im, a one były w środku w klatce. A dzisiaj je wypuściłam po raz pierwszy. No i tak właśnie wieczorem jeszcze sprzątam u prosiaków. A teraz właśnie sobie wejdę też na internet, ponieważ już mam internet. W końcu mam internet. Kochani, byłam, można powiedzieć, że czułam się jak na jakimś odwyku od internetu. Ale bo wiecie, w dzisiejszych czasach to ciężko tak bez internetu, a ja jakiś czas byłam bez niego. Znaczy miałam ogólnie go tylko na telefonie, ale właściwie to tak z pakietu. Mało korzystałam, praktycznie nie wchodziłam. Nie miałam też czasu. Wy być może tego nie odczuliście nawet, ponieważ kiedy mniej się udzielałam w internecie, to miałam filmiki udostępnione, które wcześniej już dla Was nagrałam. I miałam je wrzucone już na YouTube. Na przykład ten filmik z przeprowadzki, ale po prostu go nie udostępniłam jeszcze, tylko miałam go na prywatny, a potem sobie tylko weszłam i kliknęłam jako na publiczny, więc wy pewnie nie zauważyliście w ogóle tej przerwy.
A ja tak naprawdę byłam trochę właśnie bez tego internetu. No i teraz właśnie od dzisiaj go mam, więc wejdę sobie i muszę szukać jakichś mebli do pokoju, no bo tak jak wam mówię, ja jestem w ogóle praktycznie bez mebli. Czekaj. Tak się zaświecimy. Tak zaświeciłam, że zgasiłam. Gdzie masz zabaweczkę? A chcesz ośmiornicę swoją? Taką ośmiorniczkę na urodziny dostałaś, tak? No jednak awokado czy ośmiornica? Ja już się umyłam. I teraz będę już szła spać. Jeszcze przed snem pokażę wam świnki. Melcia też już poszła spać. To się śpi w legowisku, a Lusio przy miseczkach. Muszę jeszcze pogasić światło, bo jak widać jeszcze się świeci tam w korytarzu, chyba na schodach. Ja chyba wam pokazywałam obrazek. Udało mi się zawiesić, bo była zaczepka na ścianie, więc też zawiesiłam. W ogóle chcę wam pokazać, że ja jeszcze nie mam, ani nie mam rolet, ani zasłonek, więc no jest tak jak jest. Jak zgaszę światło, to zobaczycie, że bardzo właśnie świeci mi z ulicy światło. No ale jeszcze będę musiała się tak przemęczyć przez jakiś czas. No bo no sami widzicie, że dużo rzeczy w ogóle mi jeszcze brakuje. Czekajcie, zgaszę światło i wam pokażę, jak to wygląda. Widzicie, świeci lampa z ulicy. Łóżko już zaścieliłam, więc będę szła spać. A pewnie Majeczka zaraz do mnie przyjdzie. Maja!
Maja! Chodź, Majeczka, chodź. Chodź, chodź. No chodź. Chodź, idziemy spać. Chodź, Maja. Idziesz spać tutaj? Chodź. Tu jest twoje legowisko, chodź. No to jest twoje legowisko. Twój kącik. Maja już zmierza do spania chyba. A ja, kochani, już chciałabym pożegnać się z wami w tym filmiku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.